Elo, elo, 3, 2, 0 widzowie, co tam? Co tam u was znaczy? Dziś sobie popatrzymy na emo babki. Nie no, żartuję, nie będzie o tym film.
Dobra, dalej, Piotruś.
Dobra, to tu versus tu. Ja cię dodaję. Ktoś się nazywa Aura, bo o tym marzy? Ej, Patryk.
A może to ty?
Nie, ja się nie nazywam Aura. Ty się nazywasz Aura. No, przyjmij te zaproszenia, a nie.
A czekaj, bo ja jestem w jakiejś grze, czekaj. Dobra, wygrałem. Daj mi, czekaj, wychodzę.
Już?
Dzisiaj celem jest doprowadzenie Piotrusia, żeby dostał 10 win streaków. Czyli zaczynamy. Piotruś, dawaj 2 na 2.
No kur... O. A właśnie, pokazać wam widzowie sekret? Kurwa. Dobra, nie zwracajcie na mnie uwagi, ani na Patryka, bo on nie jest twórcą tego odcinka, ani współtwórcą, więc... Dobra, patrzcie, idziecie, idziecie, Nienawidzę. Nienawidzę, kurwa. Dobra, dobra, dobra. Też się bez tego pożyję. Dobra, kto lubi anime, ten pisze w komentarzach. I wcale się nie pytam tak celowo, po prostu potocznie.
Wsadziłem telefon do puszki od Pringlesów i mega śmiesznie brzmisz teraz.
Już jak mówisz, to się normalnie wyśmieję.
Czekaj, bo wyszłeś z tej grupy.
Nie wyszłem. A, ty wyszłeś, kurwa. No.
Nikt nie wyszedł. Zaakceptuj, Piotruś.
Nie, ty zaakceptuj.
Akceptujesz czy nie?
Nie, ty akceptujesz.
Ja nie mogę. Piotruś, zaakceptuj to szybko i będzie git. A, dobra, oczywiście. Ale daj czas 2 na 2.
Jak cię wyrucham pod Betlejem. Kto?
No dobra, tak. Gram sam.
Nie no, dobra. Dobra, już, już. Cyk, 2 na 2. Już.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że matka czysta, że...
Piotruś jest kurde. Co ty robisz? Piotruś. Poszło sobie.
<laughs> Ty brzmisz jak jakiś normalny psychol. Dobra,
Here's how to get all nine.
włączę muzę. A co jeśli bym... Anime po polsku.
Dawaj, Piotruś. Dawaj to 2 na 2, nie jakieś ten. Piotruś.
Ten chłopak został zreinkarnowany jako dziewczyna i teraz ma crusha na swoim najlepszym przyjacielu.
Piotruś, to musisz wyciąć, bo to będzie trwało. Nikt.
Dobra, już.
Tachibana nigdy nie miał szczęścia z dziewczynami, przez to, że jego najlepszy przyjaciel zawsze go przecinał.
Zaakceptuj! Piotruś, zaakceptuj!
Pewnej nocy, gdy wracali pijani do domu, zostali
A,
O!
przeniesieni do innego świata przez tajemniczą istotę.
no dawaj.
I kiedy Jinguji otworzył swoje oczy, zobaczył
Dobra.
A,
Widzisz, Piotruś,
Tachibanę, który został przemieniony w
tak.
lepiej moje zaakceptuj, bo inaczej będzie się to robić właśnie.
niebieskooką blondynkę. I żeby było jeszcze gorzej, została umieszczona na nich klątwa, która sprawia, że się w sobie zakochują.
Piotruś, ja ci mówię, przetnij to, bo albo nikt nie poogląda tego filmu.
To jest Life with an Ordinary Guy. Jego córka jest telepatą, a ona tym nie jest.
Okej. Nie musisz o tym przypominać.
Chłopak mieszka z postacią anime. Tak, dobrze słyszycie. Wyobraźcie sobie życie z anime dziewczyną. Brzmi jak marzenie. No to zobaczcie tego gościa z Instagrama, który przerabia swoje idolki tak, jakby serio mieszkał z waifu.
Wiesz chociaż, jak się przecina?
Na filmach widać, jak chodzą razem na spacery, jeżdżą pociągiem, a nawet spędzają czas w domu.
Dobra.
Dosłownie jak prawdziwa para. I co najlepsze, wygląda to tak naturalnie, że ciężko uwierzyć, że to tylko montaż. Jego filmiki zgarniają miliony wyświetleń, a internet totalnie szalał.
Proszę, dobrze, w końcu.
Chłop znalazł sposób
Doki, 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 doki! Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że matka czysta rodziła syna. Tu się rodzi nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają.
I grają Piotrusie.
Wiesz, co ja robię?
Piotruś, Piotruś.
Piotrusiowa nowina. Wow! Aha!
Piotrusiowa Piotrusiowa nowina, Piotrusiowa nowina, Piotrusiowa nowina, Piotrusiowa.
Dobra. Cicho.
nad nią szatę.
Cicho, bo nic nie słyszę z anime.
Zakazany romans anime. Widzowie, wyobraźcie sobie dwa światy.
Cicho, bo przyjdziesz cicho.
Z jednej strony elitarna szkoła dla grzecznych dziewcząt, z drugiej liceum dla trudnej młodzieży z reputacją totalnych chuliganów. I nagle te dwa światy zderzają się w piekarni. Rintaro, chłopak z groźnym spojrzeniem, ale
Szukamy obserwujących. Ten gość zakochał się w niej, gdy była dzieckiem. Jest taki na
A, myślałem, że już...
6 plus 7. 6 plus 7 is 13. 13. All right, 6 plus 7.
Żeby Piotr się zrobił,
Halo!
On zainfekuje twój świat, dobrze wiesz?
Piotr się urodził.
W tej grze w Robloxie ty i twoi znajomi prowadzicie popularną burgerownię, ale
Dobra, dobra, już nie drzyj się tak. Po prostu nie można pooglądać nawet anime.
Co się stało, Piotr?
Co?
No!
No ale mi się kurwa zacięło.
Piotruś.
No ty się nie rusza.
Nie.
No ty się...
1 na 2 gram. Ja przeciwko tych dwóm gościom.
Nie, już...
Stracisz twoje 5 winstreaków przez to twoje anime, no.
Uj. Widzisz? Tak się gra.
Dobra, ten gościu kompletnie słaby jest. Bam. Ale nie jest słaby, jak Piotruś ogląda anime, a ja muszę grać.
Nawet nie moja wina, że ja to lubię. Ej, czekaj, co? To był tylko żart!
Tak.
Rozumiecie? Tylko żart. Spokojnie. Ja rasistą nie jestem. Dobra, żartuję, to też był żart. Kurwa. Dobra.
Co oni z tobą robią?
No co, oglądam anime ciągle.
Nie, Piotruś...
Bo... No chłop mi nie daje dokończyć filmu nawet jednego.
Mama Piotrusia się zlitowała i dała Piotrusiowi dłużej czasu.
Nie, ja po prostu sobie dodałem 4 godziny. Tak, dobrze słyszysz. 4 godziny, dobrze słyszysz. A, i jeszcze 5 minut. Dobra, jak...
W tej grze w Robloxie.
Ten gość zakochał się w niej, gdy była dzieckiem. Isaki Senagaki i Keya Uto to pierwszoklasiści w liceum. Na poziom wygląda to na razie normalnie.
Strzelam na oślep normalnie.
Isaku zaczęła mieszkać z dziadkiem w wieku 5 lat po tym, jak jej rodzice zginęli w wypadku samochodowym.
Ale...
Nakazuje on jednemu ze
Ja nie mogę, Piotruś nie zarabia, ja wszystko załatwiam.
Kurde! No chłopie, ale ja nawet jednego shorta nie umiem, nie mogę dokończyć, bo ciągle tylko gra.
Nie. Dobra, Piotruś, to też. Może użyj jakiejś innej broni, a nie snajper. Może tej kuszy użyj, nie wiem. Bo jakoś ci nie idzie z tą snajpą.
Ale idzie z tym i z tym.
Spamuję po prostu granatem. Ej, jakby wszyscy tu mieli jump pady, co nie? To by tu była wielka arena jump padów.
Ja mam jump pada, no.
No to włącz, to daj go.
Naprawdę?
No.
Proszę bardzo. No nie, przegraliśmy. Poddaj się, Piotruś, przegraliśmy.
Dobra, czas wreszcie pooglądać anime.
Ty tym dziwactwem. A ja powiem to twojej mamie i później będziesz miał blokadę telefonu.
Ale co? Co powiesz mojej mamie?
Czy oglądasz jakieś dziwactwo, no?
Czy twój youtuber pochodzi z Polski?
No.
Tak. Tryb mikrofonu.
O, nawet... O, moje ulubione anime.
A, jakby coś, Piotruś, to jesteśmy w jakiejś grze.
A.
Ale no. A, zaprosiło wszystko.
Crab. Nie. Widzowie, teraz szalejemy.
Tak, Piotruś dostał sobie zastrzyk energii. Ja nie.
Bo wszyscy się ruszają w miejscu.
Piotruś, ty też powinnaś. O, to nie był dobry pomysł, żeby... No może był.
O, wreszcie mogę.
Piotruś się rodzina i śpiewają tyle i grają Piotrusie.
A!
Piotruś się rodzina.
Kurna.
Śpiewają Piotrusie i grają Piotrusie.
She's so perfect, bla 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 bla.
Co?
No jak nie?
Jak żyjesz, Piotrek?
A dobrze, tylko że kurda nie mogę nikogo zheadshotować. Kiedy to...
Tak? To nic, to gorsze rzeczy. Jak tam, pojadłeś?
Kurde. No jadłem. O!
Pojadłeś prysznic?
No?
Powiedział, że lubi tylko polskie dania jeszcze do tego.
Kolędowałeś coś?
Nie. Kolędowanie jest dla gidosów.
Nic nie...
Kolędowanie dla mnie to jest jak dla kidosów.
Widosów? A, rozumiem.
A co to za widoczny?
W gościach gdzieś byłeś?
Ty nawet... No tak. Ło.
O, Piotr.
Umarłeś?
Tak.
No.
A gdzie mama jest?
Mama myje podłogi i mam spokój.
O.
Mam jej też telefon i nagrywam. Jak skończy mi się limit, dodaję se i... A, ty tu jesteś.
Sobie ma telefon mamy i dodaje sobie limit. No to...
Aha, no to dobrze, dobrze. A tata gdzie?
A tata w robocie, a gdzie?
A, w robocie. To dobrze, że porozsyłałeś rodziców do roboty, możesz spokojnie pograć.
No.
No.
To moja specjalność.
No, no. No.
Zostałem zabity? Patryk.
Nie, nie, nie zostałeś. Przecież chodzisz. Żyjesz.
A, nie ma. Nie ma go, więc idzie do mnie pewnie. A nie.
Ja coś się śpiewa.
Nie poszedł.
Dopiero Piotrusia. Co?
No nie poszedł do mnie jednak. Dwa headshoty, tak, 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 tak. Ty, nawet sobie fajną muzykę wymyśliłem. Dwa headshoty.
Dwa Piotruś. Tak, tak, tak.
O kurna! Ty, bo on do mnie poszedł. Ja umarłem czy nie?
Nie, żyjesz. Jeszcze raz cały ten.
Zostałeś zabity?
Nie, wszyscy żyją.
To szkoda. Ale wiesz, u kogo szkoda. U tego zielonego gluta.
Dobra. Teraz daj. Dobrze.
Dlatego lubię snajpera.
Piotruś, masz może jakiś cel w rywalach? Może żeby dojść dzisiaj do levelu 100, albo nie wiem.
Oczywiście, nawet do 200. Ach.
O, wreszcie mogę se... Nie mogę, bo już przegrałem.
Piotr,
A jakie, Patryk, najbardziej lubisz anime?
nie oglądam tego.
Nienawidzę cię.
Czemu?
Nie pytaj się, nie twoja sprawa, że ja oglądam anime. Zostaw mnie, nie bujaj tak.
Uważaj tam, Piotr!
Bo!
Elo.
John?
I elo. Tak.
Wygraliśmy?
Mam go.
A.
Jeszcze jest. Co ty chcesz tak bardzo to anime oglądać?
No po prostu lubię. Nie pytaj się o powód. O, ja Puskier. Ale czołówa normalnie, czołówka.
Bam! Pięknie.
John? Zostałeś wyeliminowany.
Uuu.
Hihi. Dobra, wreszcie mogę anime.
Jakie są twoje ulubione bronie? Zobaczmy.
Co?
A, nie ma. Nie ma. Piotruś, a porównywałeś kiedyś twoje filmy z filmy rywali kogoś innego?
Co? Nie.
To musisz porównać, bo musisz zobaczyć, jaka jest różnica.
No?
I co możesz się nauczyć. Co mam ci powiedzieć?
Nie, nic.
I to nadal jest na filmie, nie gadaj.
Ale co?
Gówno.
Czy twój youtuber
Czy nadal nagrywasz?
Tak.
Ja.
I want to. Pewna dziewczynka nie mogła wychodzić z domu co roku 10 października. Dawaj.
Piotruś.
No kurna, zacięło mi.
Piotruś.
Zostaw mnie! Nie pucaj, bo cię bucnę. Aha.
No
Moja któro?
W pewnej rodzinie mama zabraniała córce wychodzić z domu co roku 10 października. Zaznaczała wszędzie w kalendarzach i na telefonie, tak by córka znała tą datę. Nawet jeśli w ten dzień musiała iść do szkoły, to po prostu zostawała w domu. Każdego 10 października zamykały się w pokoju bez okien. Gdy to robiły, do domu przez cały dzień pukał ktoś i dzwonił dzwonkiem od drzwi.
Teraz to mnie nawet trochę przerasta.
Mama zawsze powtarzała córce, żeby siedziały cicho i nie ruszały się z pokoju.
kurde!
Mamo, jesteś
Teraz Piotr śmiało możesz powiedzieć pay to win.
Czekaj. A. Sorry, że jestem...
Bonmati na telefonie?
Piotruś!
No co, jestem zafascynowany anime. Akurat fajne oglądam.
No. Piotruś, sobie zero damage'u. Nic, żadnych wygranych, bo ty cholerne anime oglądasz.
A co ci to obchodzi, kurna?
Jak chcesz to swoje anime oglądać, to po prostu wyjdź z gry i nie przeszkadzaj. Bo nie zrobi to żadnej różnicy, jak nie pomagasz w grze. No.
Gdybym był twoim laptopem, miałbym takie zasady. Zasada numer 1. Jeśli do pokoju wchodzi.
Dzień dobry, co?
Gdybym.
Zacięło mi się.
To weź w końcu coś zrób, a nie.
No ale zacięło mi się.
Thinking of switching to.
You know what I...
No kurna, tu już nie ma anime. Dobra, wyłączam to, bo nudne się robi to.
W końcu!
Ale nie anime!
W końcu!
Ale nie, anime nie robi się nudne, spokojnie. Kurna, zostaw mnie!
Myślałem, że w końcu dasz sobie spokój z tym anime, ale nie.
Kurwa, dobra, włączam anime. Nie no, wyłączam.
Gdybym był twoim.
Dzień dobry.
Ja nie mogę. Muszę robić 1 na 2 normalnie, bo Piotr anime ogląda.
No.
Piotruś, nikt nie będzie oglądać, jak ty anime oglądasz.
No właśnie nie będzie oglądać, bo nie mam włączonej kamerki.
Piotruś zaczął jakieś dziwactwo oglądać i musiałem...
Ty jesteś dziwactwem, kur...
Piotr się tak krzyczy. Julka, wyłącz to, bo Piotr nie gra.
Ja gram. Chodzę przecież. Jeszcze...
Ale Piotr stoi w miejscu i ogląda jakieś dziwactwa. Wyłącz to, zanim będzie się drzeć.
Patryk.
Patryk!
Co, nie chcesz grać?
To ja?
No, nie pomaga w ogóle.
No.
No ja chcę. Tylko, że nie lubiałem tej mapki i dlatego ciągle oglądałem sobie.
To po prostu wystarczy, Patryk, inną mapkę wybrać.
Nie. A ja nie mogę, nawet mi nie powiedział. Bo jakieś babki oglądam.
Cicho bądź! Cicho! Cicho!
No i to się wszystko nagrywa, to da na YouTube, to wiecie.
I tak będę robić, jak ciągle będziesz o tym przypominał. Ty to trwa tylko 24 minuty. Dobra. Halo? Patryk! A. Patryk! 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 Patryk!
No.
Patryk!
Widzicie, widzowie. Sorry, że się nie odzywałem. Po prostu coś oglądałem. Nie wnikajcie w szczegóły.
Piotruś oglądał anime.
Zamknij.
Tak, wziąłem tym razem teama 3 na 3. Jak Piotruś znowu się zahipnotyzuje w to anime, to jakiś inny gość pobierze.
Patryk, wiem, gdzie mieszkasz. Wiem, gdzie mieszkasz. Mam na Snapchacie twoją lokalizację. Więc nie fykaj.
No, przyjedź tu, na pewno.
Nie pykaj.
Mamo, ostatnia runda i idę jeść. Albo nie, bo się nawet nie zaczęłam.
A, czyli wyszłeś.
Tak, muszę iść jeść.
No.
Zagraj samemu teraz.
Dobra.
Później oddzwonię.
A.
No to pa.
No, sayonara. Więc widzowie, to na koniec dziś. Za chwilę nagram następny.